Prosimy o wyścig.
Czas uzyskany minuta 4,3.
Proszę Państwa, aby nie tracić czasu, tutaj podliczyliśmy do szóstego miejsca klasyfikację. Resztę wyników będzie można ujrzeć i zobaczyć jutro na stronie internetowej www.ak-tomaszowski.pl. Zaczniemy od klasyfikacji klasy amator. I najpierw w klasie pań wystartowała jedna pani Starus Agnieszka. Także zajęła pierwsze miejsce, bo startowała sama, natomiast jest to bardzo dobry także wynik. Szóste miejsce zajął Bielas Rafał Mercedesem. Piąte miejsce Andryszkiewicz Piotr Oplem Astrą. Czwarte miejsce Jaworski Łukasz jadący BMW. Trzecie miejsce zajął Kotynia Mariusz startujący także BMW. Drugie miejsce zajął Piotr Sasin jadący Oplem Astrą. I debiut rajdowy, pierwsze miejsce Antoś Szafraniec startujący Volkswagenem Golfem. Także duże, duże, duże brawa dla młodego zawodnika. Jak mówię, dalsze wyniki, ewentualnie jeżeli ktoś będzie chciał zostać, to podliczymy tutaj i za chwileczkę. Natomiast w tej chwili klasa sport, pierwszy, może zaczniemy od szóstego miejsca także. Szóste miejsce w dniu dzisiejszym zajął Janusz Szafraniec, startujący Golfem, Volkswagenem Golfem. Piąte miejsce Nowak Daniel, startujący Audi. Czwarte miejsce Łysoniecki Daniel, Ford Escort. Trzecie miejsce Tomasz Przysuszyński, startujący dzisiaj Oplem Astrą. Drugie miejsce Rafał Kucharski, startujący Fordem Escortem. I pierwsze miejsce Adrian Wichłacz, startujący Fordem Focusem. Chciałbym także powiedzieć, że tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o klasę sport, walka trwała do końca. Różnice w czasach są bardzo, bardzo minimalne. Chciałem bardzo podziękować za dzisiejszy występ wszystkim zawodnikom. Jak mówiliśmy wcześniej, pełna klasyfikacja dnia dzisiejszego oraz klasyfikacja generalna z czterech rund KZK, trzech, przepraszam, rund KZK będą mogli Państwo przejrzeć na stronie Automobil Klubu Tomaszowskiego. Chciałbym także bardzo serdecznie podziękować Gospodarzom, czyli Centrum Logistycznemu PKS, dzięki którym możemy rozgrywać konkursy zręczności kierowców na ich placu. Zapraszamy do tankowania na stację PKS-u. Dziękuję bardzo, to wszystko w dniu dzisiejszym. Jeżeli ktoś będzie chciał w tej chwili jeszcze zobaczyć, kto jakie miejsce zajął, to zapraszam tutaj do komputera, będziemy starać się podliczyć. Dziękuję bardzo, to wszystko, do widzenia.
Brat jeździł, tata i...
I zaraziło.
Tak.
A powiedz, że się zaraziło rodzeństwo i taką pasją.
No, nie wiem.
Możesz po mnie powtórzyć.
No jeździł brat i tata, no i zaczął.
No jeździł tata i brat i zaraziłem się od nich i dlatego teraz ja startuję cały czas.
A tata dumny z syna?
No pewno, no, on jeździ już kilka lat, bo my zaczynał, jak miał 7 lat i jak miał 7 lat, to był też właśnie w okręgu łódzkim, miał trzecie miejsce właśnie w takich amatorskich takich kazetkach jak te dzisiaj. Także no po prostu w tej chwili więcej na motorach jeździ, kładami i troszkę z autami jest mniej kontaktu, ale myślę, że zacznie jeździć i będzie na pewno coraz lepiej.
Trzecie pytanie, chciałbyś kiedyś zawodowo startować w konkursach?
Tak, tak jak tata teraz.
Dobrze, to jeszcze się przedstaw.
A też szafran.
Pan mógłby się przedstawić.
Janusz Szafraniec, ojciec Antosia.
Dziękujemy bardzo.
Wiem, dzięki.